Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.
Witam w kwadransie samorządowym, witam wiceprezydenta miasta Leszna, pana Piotra Jóźwiaka. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu, kłaniam się nisko.
Panie prezydencie, wakacje, ale urząd pracuje oczywiście normalnie, pełną parą i wczoraj właśnie zakończył się nabór wniosków do kolejnej, ósmej już edycji programu Polski Ład Inwestycje Strategiczne. Leszno oczywiście złożyło wnioski. Powiedzmy, czego one dotyczą i na co to są wnioski.
Tak, dokładnie tak jak pan redaktor zauważył, to dosłownie do ostatnich dni jeszcze dyskutowaliśmy, które wnioski warto byłoby złożyć i tutaj ostatecznie zapadła taka decyzja, powiedzmy, tam oprócz tych takich trzech głównych projektów, o których za chwilę powiem, też pojawiła się kolejna edycja, jeśli chodzi o Polski Ład zabytki. My w tej poprzedniej edycji, co akurat w ostatnim czasie dość wyjątkowo, nie otrzymaliśmy na żaden z tych zabytków, które składaliśmy i w tym roku złożyliśmy jeszcze, znaczy w tym roku teraz złożyliśmy jeszcze dwa takie projekty. Oba dotyczą szkoły podstawowej numer 1. Piękny obiekt, obiekt zabytkowy. Jeden z tych wniosków bodajże na 1 300 000 jest związany z renowacją auli i okien w tej auli. Drugi chyba na 1 800 000 to jest remont dachu w szkole podstawowej numer 1, a więc remont, który też na pewno by się przydał. Natomiast jeśli chodzi już o to, co pan redaktor trafnie spytał, te inwestycje takie te strategiczne, tam były trzy takie grupy, nazwijmy to mała, średnia i duża. Trzy takie elementy, w których można było składać i w tym najmniejszym to złożyliśmy na przystosowanie przyziemia w drugim liceum ogólnokształcącym. Kto był tam w drugim liceum, ten wie, że tam są takie sale w przyziemiu, które mogły być wykorzystane na odbywanie tam zajęć szkolnych. Chcielibyśmy tutaj to też zrealizować. Myślę, że potrzebna inwestycja. Widzimy w tym roku, widzieliśmy Państwo na waszej antenie, wielokrotnie mówiliście o liczbach chętnych osób, które w poszczególnych szkołach chcą się uczyć. No, gdzieś tam to drugie liceum było jedno z tych, gdzie najwięcej ludzi chciało startować, więc te sale będą niewątpliwie potrzebne. Jeśli chodzi o ten projekt średni, tam zdecydowaliśmy się złożyć wniosek o dofinansowanie na renowację rynku, ale mówimy tutaj o bardzo potrzebnej i chyba koniecznej renowacji chodnikowej. Tam dużo takich elementów. No i wreszcie rzecz najważniejsza, ten największy wniosek, a mianowicie tutaj został przez nas złożony na ulicę Święciechowską. Ogromna inwestycja. Ja tylko przypomnę, że My złożyliśmy taki wniosek na dofinansowanie chyba na niecałe 15 milionów teraz złotych, ale warto tutaj przypomnieć, że już chyba 14 czy 15 milionów złotych mamy zabezpieczone na tą inwestycję, więc to inwestycja, która na pewno będzie wynosiła kilkadziesiąt milionów złotych i to jest chyba też taka jedna z ważniejszych strategicznych inwestycji w najbliższym czasie.
Jedna z najbardziej oczekiwanych z całą pewnością przez mieszkańców Zatorza.
Tak. Podobnie jak Akwawit, teraz w przyszłym tygodniu będzie też otwarcie, zobaczymy jakie będą oferty. Więc myślę, że fajne inwestycje, ważne inwestycje. No i mamy nadzieję, dotychczas nam się w miarę to udawało, że to rozstrzygnięcie też będzie korzystne dla miasta Leszna i dla jego mieszkańców.
Około 15 milionów pan mówił na Święciechowską, a w przypadku tamtych dwóch wniosków jakie to są kwoty? Mniej więcej?
Tak, jeśli chodzi o drugie liceum, to jest niecałe 2 miliony, tam nie wiem, czy jest 1 500 000 czy 1 400 000. Natomiast jeśli chodzi o rynek, to 5 milionów.
5 milionów złotych. No i przypomnijmy też, że chyba lada dzień będzie rozstrzygany przetarg na inną inwestycję z poprzedniego naboru Polskiego Ładu. Mówię tutaj o Akwawicie.
Tak, no właśnie to, co mówiliśmy, rozstrzygnięcie jest bodajże 21 sierpnia, no to już jest w ogóle ogromna, ogromna inwestycja.
Mhm.
Duży tutaj sukces pana prezydenta, że udało się te środki przesunąć, bo już pamiętamy tą całą historię, nie będziemy tutaj przypominać.
Przesunąć.
No środki niezbędne, żeby tak ważna inwestycja tego symbolicznego miejsca mogła być zrealizowana.
Leszno korzysta z Polskiego Ładu z całą pewnością i w ten sposób możemy też przejść płynnie do kolejnego tematu, czyli remontów w szkołach, bo kilka takich remontów, między innymi dzięki środkom z Polskiego Ładu, też jest prowadzonych, chociażby szkoła podstawowa numer 13.
Tak, on w tej chwili będzie startował, dosłownie też kilka dni temu została ostatecznie podpisana umowa z wykonawcą.
Tam taki remont właśnie chyba będzie się rozpoczynał.
Też tutaj znacząca kwota, około 5 milionów złotych. Będziemy remontować, tam mieliśmy pewne perypetie, pierwszy przetarg nie do końca się udał, drugi już wyszedł bardzo fajnie. Remont dachu, ale też remont szatni, remont sanitariatów, więc myślę, że ta jakże ważna hala z jednej strony dla mieszkańców, uczniów, ale także dla piłki ręcznej uzyska tutaj nowy, nowy, nowy blask i z tego się też niezmiernie, niezmiernie cieszymy. A przecież pan redaktor powiedział, to jest inwestycja, która rusza, która startuje, a jesteśmy przecież po zakończeniu też ważnej inwestycji. Tutaj akurat było z innych środków, tutaj ze środków marszałkowskich, jeśli chodzi o szkołę podstawową, o podstawową numer 10. Ja dosłownie kilka dni temu byłem na spotkaniu u pani dyrektor, no szkoła w zasadzie nie do poznania. Państwa redakcja, ja widziałem, że robiliście relacje Tutaj z tych remontów. Naprawdę świetnie szkoła wygląda. Dzieci na 100% od pierwszego, no właściwie od 4 września, bo w tym roku startujemy z nowym rokiem szkolnym 4 września. Od 4 września będą mogły do tej szkoły powrócić. No a jeszcze dodam do tego, że w tym roku planujemy tak trochę nietypowo, ponieważ przedszkola nie do końca mają tą inaugurację roku szkolnego, ale postanowiliśmy z uwagi na to, że to też bardzo ważna inwestycja, w tym roku inaugurować rok szkolny w przedszkolu numer 12 na Zaborowie, a więc kolejny tutaj w zasadzie od nowa powstały budynek po szkole podstawowej numer 4, po szkole podstawowej numer 3, teraz mamy przedszkole numer 12, więc myślę, że fajne inwestycje oświatę, fajne inwestycje w nowe budynki, a myślę, że w najbliższym czasie pan prezydent Borowiak ogłosi też kolejną ważną decyzję o to, o budowie nowej placówki. Pan prezydent wielokrotnie o tym podkreślał, że tutaj taka placówka jeszcze w Lesznie na pewno będzie musiała powstać i w tym roku przygotowujemy się, czy właściwie w tym momencie trwają przygotowania do złożenia odpowiednich wniosków.
Tych remontów jest znacznie więcej. Ja chociażby teraz mam w głowie zespół szkół numer 4, który też się zmienia.
O tak, cały czas.
Boisko powstaje, elewacja już od jakiegoś czasu, tak.
Permanentne wymienianie też wielu okien, czy w zespole szkół ekonomicznych, czy w pierwszym liceum ogólnokształcącym, więc jest to jeden z tych elementów, na które stawiamy, ale my często podkreślamy, no, wszyscy mówimy, że Leszno jest miastem szkół.
Mhm. Mhm.
Widzieliśmy to po chętnych tutaj, jeśli chodzi o ten nabór.
Po naborze.
My jesteśmy w zasadzie tutaj w regionie takim liderem. No, powiat nie prowadzi zbyt dużo tych szkół średnich, w zasadzie jakieś tam pojedyncze, więc w zasadzie my tutaj przyjmujemy też tą rolę nie tylko dla mieszkańców regionu, nie tylko dla mieszkańców Leszna, ale także i mieszkańców regionu i powiatu leszczyńskiego i także innych powiatów tutaj.
Dwa ostatnie nabory rzeczywiście szalone. Ten kolejny w perspektywie już znacznie łagodniejszy.
Już nie będzie taki duży. Tak.
Panie prezydencie, na koniec jeszcze sprawy sportowe, bo to też pana działka w samorządzie i tak dostałem listę imprez wakacyjnych, które się odbyły w Lesznie i ona jest imponująca.
Tak.
To są wydarzenia rangi europejskiej, które rzeczywiście odbijały się szerokim echem. Ja już nie mówię o Tour de Pologne, które właściwie śledziliśmy z zapartym tchem, szczególnie fani kolarstwa przez cały tydzień w telewizji. Ale inne wydarzenia, chociażby turniej piłkarski drużyn polonijnych, świetna impreza po raz kolejny zorganizowana. Myślę, że z wielką radością te ekipy przyjeżdżają. Jak się z nimi rozmawia, to oni są zachwyceni. Mieliśmy mistrzostwa szybowcowe, mistrzostwa Europy, teraz mamy Puchar Balonowy, też o europejskim zasięgu impreza. Rzeczywiście jest się czym pochwalić.
Tak, no panie redaktorze, ja bym powiedział, że nie wiem, czy wiele miast w Polsce w wakacje zorganizowało tyle imprez o tak dużym zasięgu, a przypomnijmy, że możemy przecież jeszcze dodać, może już nie tak koniecznie Sportowa, ale na pewno bliskie związki ze sportem, a mianowicie Antidotum Air Show, kilkadziesiąt tysięcy ludzi, który tutaj do Leszna przyjechało. Później mieliśmy, tak jak pan redaktor powiedział, Polonijne Euro. Kilka godzin de facto transmisji z Leszna, z leszczyńskiego rynku. Wspaniały oddźwięk taki, który tutaj mieliśmy od różnych przyjaciół, znajomych z innych miast, nawet z innych państw. Liczba wyświetleń na Facebooku, na marginesie dodam, że właśnie to, jak fajnie wygląda leszczyński rynek też w telewizji, jak tam powoduje, że możemy coś zrobić, spowodowało, że niedawno zgłosiła się do nas także TVP Kultura, która chciałaby, właśnie dogadujemy szczegóły, jeszcze we wrześniu zorganizować, może pod koniec września, taki transmitowany na żywo koncert jazzowy. Zobaczymy, czy on będzie na rynku, być może będzie przed biblioteką. Mamy tą słynną bibliotekę jazzu, no ale kwestie są jeszcze tutaj dogadywane, więc to jest naprawdę oprócz fajnych imprez, oprócz tego, że tutaj dużo ludzi przyjechało, bo przecież zarówno na to Polonijne Euro przyjechali ludzie w zasadzie z całej Europy, na Mistrzostwa Europy szybowcowe też ludzie, którzy tutaj przyjechali z Europy. Widzieliśmy, ile krajów de facto na rynku była inauguracja, ile krajów tutaj startowało. Teraz wczoraj miałem okazję otwierać puchar balonowy, mimo że jest to impreza tutaj może nie rangi Mistrzostw Świata czy Mistrzostw Europy, ale no przedstawiciele byli różnych krajów, Litwa, Węgry, chyba Stany Zjednoczone też, jeśli właśnie dokładnie tak jak pan redaktor powiedział, więc naprawdę dużo imprez.
Jest jeden zawodnik, tak. Mhm.
Ci ludzie tutaj przyjeżdżają, ci ludzie pamiętają Leszno, ci ludzie mają dobre wrażenia, dobre wspomnienia z miasta Leszna, ale co ważne, to są często też imprezy, które przyczyniają się do dużej promocji miasta Leszna, no bo to tak jak powiedzieliśmy, kilka godzin transmisji tego polonijnego Euro, tutaj powiedzmy taka promocja na cały świat, no ale też wspomniane Tour de Pologne, też setki, tysiące w zasadzie osób, które na trasie się ustawiły. No sama ranga, sama nazwa, nawet jak ktoś nie interesuje się, pan redaktor powiedział, fani kolarstwa, ale tak naprawdę każdy, niektórzy nawet nie oglądają tych zawodów, ale każdy słyszał o Tour de Pologne, każdy chciał chociaż przez krótki czas być częścią tego wydarzenia, które przecież co roku w Lesznie się nie odbywa, więc mamy nadzieję, że Leszno będzie w dalszym ciągu organizowało wspaniałe imprezy sportowe. A już tak na zakończenie dodam, że mamy nadzieję, że kolejne wielkie imprezy żużlowe jeszcze w te wakacje się odbędą. Mam tutaj na myśli nasze wszystkich nadzieje, kilkanaście tysięcy ludzi na ostatnim meczu ze Spartą Wrocław. Mamy nadzieję, że uda się wejść do półfinału i będzie w półfinale powtórka i będzie to takie piękne podsumowanie tego sportowego okresu wakacyjnego w Lesznie.
Półfinału. A czemu nie do finału? Ale to już inna sprawa. Panie prezydencie, bardzo dziękuję za rozmowę. Okazuje się, że Leszno jest miastem sportu, miastem kultury i z tego, co pan zapowiada, tak pozostanie.
Mam taką nadzieję. Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu, życzę spokojnego dnia.
Dziękuję bardzo. Prezydent Piotr Jóźwiak był naszym gościem.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.